O, dobra, włączone. Cześć, witam Was wszystkich. Ja nazywam się Izabela Maciuszek, ale mówcie do mnie Izabel, bo tak wszyscy do mnie mówią. Jestem aktorką, jestem youtuberką, influencerką i tiktokerką. A dlaczego zdecydowałam się na Thermomix? Bo jestem zakochana w nim od 12 lat. 12 lat już mam tą maszynę u siebie, oczywiście ten starszy model. Wczoraj już wjechał nowy i jeszcze bardziej się w nim zakochałam.
No Iza, po takiej autoprezentacji to będziesz miała dzisiaj o wiele więcej osób, które tam lajkują, komentują, subskrybują, <laughs> ściągają, udostępniają.
Zobaczymy.
Super! Oj, będziemy Cię z przyjemnością obserwować. Witamy w naszym okręgu.
Zapraszam na moje social media. <laughs> Izabela Maciuszek albo Izabel Maciuszek.
Na pewno wejdzie. Super, dzięki bardzo, witamy serdecznie. Kolejna
Mamy dzisiaj kucharza, zobaczcie, Arkadiuszek w kuchni.
Izabelunia, przygotowałem obiad piękny. Zobacz, jak pięknie podany. Ala restauracja, ala nie carte, tylko ala
Arkadio!
Arkadio, Arkadio, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Arkadio.
Gdyby ktoś chciał mnie zamówić, to ja robię takie posiłki, proszę bardzo, może kupić sobie mnie za 5,5 tysiąca, Thermomix gratis. Jak zawsze ta promocja obowiązuje. Także zapraszam wszystkich i to jest takie moje jedzonko piękne.
Dziękuję, ja już idę jeść.
Zapraszam do stołu.
Dziękuję. Moi drodzy,
Tak wygląda na żywo transmisja na YouTubie i na Facebooku Izabeli.
lecę dalej. Co robimy dalej? Do naczynia miksującego wsypać 600 gram mąki. Tarujemy, bo widzę, że tutaj 1 gram mi się coś robi. Nie wiem dlaczego, może o, źle włożyłam naczynie, tak? Czyli taruję sobie. I teraz, moi drodzy, 600 gram odmierzam. Mam 300.
Dzisiaj się nagrywam Wam w takim troszeczkę nietypowym miejscu, w wannie. <laughs> Słuchajcie, jestem tak zmęczona, dlatego sobie zrobiłam relaksik i sobie tak pomyślałam, że chwilkę do Was pogadam z tego miejsca. Jest już bardzo, bardzo późno, prawie 24 dochodzi. Zapaliłam światło, żebyście mnie tu trochę lepiej widzieli, ale jest naprawdę późno. Dzisiaj miałam bardzo taki intensywny, zakręcony dzień, bo tak jak wiecie, jestem teraz ambasadorem Thermomixa i mam fajne, po prostu jest fajny produkt, który ja kocham, uwielbiam i jeszcze przy okazji mogę też go sprzedawać, więc to jest bardzo fajne. Szkolenia dzisiaj po prostu przez pół dnia, rozmowy z klientami, także to jest po prostu mega. To, co mam swoje ukochane aktorstwo, to oczywiście cały czas jest, no ale teraz są takie czasy, że wiadomo, jak jest mniej czegoś, no to trzeba robić coś jeszcze innego, żeby po prostu nie siedzieć i, że tak powiem, brzydko pierdzieć w stołek. To jest bardzo brzydkie określenie, ale żeby się nie załamywać, że są trudne czasy, że jest tak, tak czy tak. Ja szukam, ojejku, bo mi spada tutaj telefon. Ja szukam sobie zawsze jakichś rozwiązań, o tak o się tylko Wam pokażę. Ja szukam zawsze jakichś rozwiązań, żeby było dobrze, żeby było fajnie i żeby było co robić, nie? Więc zajęłam się teraz tym Thermomixem. Może ktoś powie, no jak to aktorka, Thermomix? No my aktorzy, artyści robimy dużo różnych rzeczy, może czasami dziwnych. Ja uwielbiam ten Thermomix, uwielbiam po prostu w nim gotować i dlatego też nagrywam te vlogi gotujące, żeby się po prostu z Wami dzielić tymi przepisami i w ogóle. I powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona tym nowym urządzeniem, które teraz dostałam. Zrobiłam dzisiaj też na mojego tego vloga, takiego kucharskiego, cały Thermomix opisałam, co i jak, także możecie sobie zobaczyć. Ale dobra, już dosyć o tym urządzeniu, bo dzisiaj się cały dzień już o nim nagadałam. Powiem tak, życie jest piękne. Uwielbiam żyć, uwielbiam po prostu być i naprawdę kocham ludzi. Poznałam też fajnych ludzi dzisiaj na szkoleniach i to jest fajne. Więc kochani, zostawiam Was dzisiaj z tym optymistycznym takim akcentem. Niech każdy dzień dla Was będzie nowym wyzwaniem, nowym challenge'em. Ja kładę się zaraz spać. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.